Dzień dobry! Zaczynamy kolejny świąteczny dzień vlogowy. Hej kochani, witam się z wami w dzisiejszym vlogu. Idę właśnie na pierwsze świąteczne zakupy takie mm, spożywcze do Almy. Muszę parę rzeczy kupić, które będą mi potrzebne na święta, także zabieram was ze sobą. Będę dzisiaj robić śledziki mm, w oleju. Właśnie już je wymoczyłam. No i teraz będę zalewać mlekiem. Poczekamy z jakąś godzinę, półtorej i będziemy szykować resztę. Hej, jesteśmy znowu w windzie! Wszyscy razem! I gdzie jedziemy?
Uh, Złoty Tarasy.
<laughs> Tak, jedziemy na małe zakupy do Złotych Tarasów. No to co, można powiedzieć, że shopping udany. Tak, Massimo? Massimo zrobił mi prezent.
Guarda. Questo duże prezent na święta.
Dodatkowy prezent. Za duży prezent na święta. Pokażę wam w domu.
Dobra, jesteśmy po zakupach. Gdzie jedziemy teraz?
Teraz idziemy do promenady.
Do promenady?
Tak.
Jedziemy coś zjeść, tak?
I sushi.
Co, na sushi? No to na sushi. I tak nam mija dzisiejsze popołudnie. Jak widzicie, jestem z chłopakami. W domu wam pokażę, co Massimo mi sprezentował. Dodatkowy prezent na święta, który nie był w programie.
To jest więcej.
Ale tak, to jest jeden prezent więcej. <laughs> No, czasem tak bywa. Jak facet wypatrzy coś na manekinie i stwierdzi, to jest twoje i to będzie twoje. No i tak u nas czasami właśnie jest.
Mo mi ha chiamato sta oggi. A ti senti forza di mano che stiamo...
Dojechali i idą jeść. Co pan je? Dziękujemy. Co pan je?
Sì, a fa troppa zuppa miso.
Zupa miso.
A fa troppa bella chi ne roba io.
Chipsy krewetkowe. Mniam. No i co? Przyszło nas y, szuszon, suszon.
Ti piace questo sushi così? No.